Siemanko widzowie, w kolejnej części, w dzisiejszej części będziemy rozpaławiać ten silnik oraz sprawdzać pobieżnie jego stan. A już w kolejnym odcinku pokażę Wam po wymyciu wszystkich części, które części są uszkodzone i ile tutaj pieniędzy trzeba by było zainwestować, aby to funkcjonowało. Także zapraszam. Jak widzicie, już wcześniej tutaj wykręciłem śruby. Niestety obyło się z przygodami. Jak już tu widzicie, pękła mi ta śruba. Tak to bywa, jeśli śruby są na dworzu, jeśli cały silnik jest na dworze. I to wygląda w ten sposób. Tu widzicie kawałek śruby, który się rozwalił. I z automatu wykręciłem od razu dwie śruby. Tutaj była taka śruba oraz taka. I ta śruba jest bardzo ważna, ponieważ ona jest nietypowa. I ją musicie pilnować jak oka w głowie. Gdy zastosujecie zwykłą śrubę, automat nie będzie chodził. Tu oczywiście z tyłu nie ma tulejki w ogóle, bo nie ma tego otworu. Tutaj u góry wyprasowałem tulejkę. Ważna informacja, wyprasować tulejkę należy tak, żeby lekko jeszcze ta tulejka nam trzymała drugi karter, bo jak nie będzie trzymała, to się skoszą. Kurde, nie nagrało mi się, ale patrzcie. Tutaj tą tulejkę trzeba wyprasować, ponieważ z tej strony jest tulejka oraz tutaj, ale tutaj mamy uchwyt urwany. I te tulejki dwie centrują cały silnik, wszystkie osie z wału, skrzyni i tak dalej. Tutaj jest śruba imbusowa. Za chwilę Wam to wykręcę i pokażę. To się bardzo prosto wyprasowuje, pod warunkiem, że nałożycie penetrator i podgrzejecie lekko. Właśnie mowa o takiej tulejce, zawsze ją trzeba wyprasować przed demontażem silnika i przed montażem również, i później po montażu je pszt. Łebek ma 11 mm, no 11,4, 11,4 ma łebek, a tutaj jest gwint M8. Ja daję podkładkę teflonową, żeby nie odbić czegoś z karteru. Śruba taka duża, żeby ta tulejka przeszła. I zwykła podkładka powiększająca M8, tak? Jeszcze Wam zmierzę ta tulejka ile ma. Ona ma 12 mm. Zrobiłem sobie taki oto wynalazek. Miejmy nadzieję, pójdzie sprawnie. Gdy będzie duży problem z rozpaławianiem, wyjmiemy sobie ściągacz, podgrzejemy tutaj kartery. Najlepiej by było wsadzić je do piekarnika 120 stopni, potrzymać pół godziny, wyjąć i wtedy rozpaławiać, ale sorry, ja piekarnika nie mam do takich rzeczy, tylko do jedzenia. I teraz wkręcając te śruby, będziemy sobie to rozpaławiać.
Idzie bez żadnych problemów. Ładnie się rozpławia. O, czekajcie. Bo tutaj nam zjechało z skrzynki. Sprężyna nam puściła. Dobrze. Mamy to rozebrane. Także no, troszkę się zadziało tutaj. Bardzo ważne, że ten segment tutaj w tym miejscu nie jest uszkodzony, jest sprawny i jest tutaj podkładka. Również tutaj to miejsce na kopkę nie jest jakoś bardzo uszkodzone. Tylko czemu tutaj jest kryte łożysko z dwóch stron? Tego bladego pojęcia nie mam, ale nie powinno raczej tak być. Tutaj o-ring jest urwany, jak widzicie, i mógł być stąd właśnie wyciek. Z tego wyciągniemy starter, wyciągniemy sprężynę, później będziemy to weryfikować. Wyciągamy oś prowadzenia wodzika, wyciągniemy starter, tryb startera, no standard, ta tulejka, która jest popsuta. Tutaj musicie pamiętać, iż z tej strony jest większa zębatka, tutaj jest mniejsza, bo jak to pomylicie, no to będą problemy. Wodzik, kolejna zębatka i ten wałeczek. Tragedii nie ma. Teraz automat. Tutaj to jest ważne, ta zapadka. I ogólnie ten automat, żeby nie był wyklepany i nie było takiej sytuacji jak tutaj, iż jest skrzywiony. Po prostu tutaj ten element jest skrzywiony względem tego. Ta zapadka w końcu może wypaść. To wyjdzie nam. Tak chodzić nie powinno.
To wiemy, że jest uszkodzone. I teraz wał by trzeba było wyjąć. Też fajna rzecz jest taka, że ten element nie jest ukruszony. Tutaj gwint raczej jest sprawny. Teraz możemy tą śrubkę odkręcić, ale idzie bez problemu. Widać reszta śruby. Już widzę, że on tutaj jest uszkodzony na samym końcu, ale żeby jeszcze bardziej tego nie uszkodzić, to wkręcimy sobie tutaj śrubę i po prostu przez śrubę uderzymy. Wkręcamy do końca, żeby się oparła ona. Dobra, próbujemy wybić ten wał. Jest, wyszedł. I tak się on prezentuje, bestia. Także nie wiem, czy w ogóle ma sens szorowanie tych rzeczy. Nie wiem, czy to ma sens, ponieważ no, z tym wałem nic nie zrobię, tak? On teoretycznie przeciwwagi ma sprawne, aczkolwiek nie podoba mi się, że tutaj ten stożek jest ukruszony i że on jest skorodowany, tak? I może się okazać, że tutaj już ma wymiar dużo mniejszy i jest po prostu wypracowany. Nie wiem, umyję te wszystkie elementy, spróbuję wykręcić śrubę i widzimy się w kolejnym materiale, gdy już wszystko będziemy omawiać. Także na razie.